Dzień dobry. Bardzo serdecznie witam wszystkich dzisiaj zebranych na uroczystości obchodów rocznicy 221 Konstytucji Trzeciomajowej. Obiad dzisiejszy jest organizowany przez Federację Polek w Kanadzie, ogniwo numer 7. Ja się nazywam Zofia Dewitt, jestem byłą przewodniczącą tego ogniwa, jak również obecnie jestem wiceprzewodniczącą Federacji Zarządu Głównego na Zachodnią Kanadę. Więc rozpoczniemy odśpiewaniem naszych hymnów narodowych.
O Canada, our home and native land, true patriot love in all thy sons command. With glowing hearts we sing thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z Ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem.
And now I would like to ask our president, Mrs. Barbara Malkiewicz, for her greetings. A teraz poproszę naszą przewodniczącą, panią Basię Malkiewicz, o przywitanie gości. Proszę bardzo.
A więc tak jak już żeście słyszeli, nazywam się Barbara Malkiewicz, jestem obecnie przewodnicząca Federacji Polek w Kanadzie, ogniwo numer 7 w Winnipegu. Jest mi bardzo przyjemnie przywitać Państwa na dzisiejszym obiedzie trzeciomajowym, jak również bardzo bym chciała podziękować za poparcie tej naszej corocznej, tradycyjnej imprezy. Tu chciałabym również Was powiadomić, że w przyszłym roku, 2013, nasze ogniwo obchodzić będzie 50. rocznicę swojego istnienia. Ogniwo numer 7 w Winnipegu założone było w 1963 roku przez panią Marię Panaro. Córka pani Panaro, Norma Dietz, jest nawet obecna dzisiaj na naszym obiedzie i bardzo serdecznie ją witamy. Welcome, Norma. I mamy nadzieję, że poprzecie swoją obecnością nasze obchody tej rocznicy w przyszłym roku, jak również naturalnie 3 maja, jak zawsze. A teraz poproszę panią DeWitt znowu o modlitwę przed obiadem. Dziękuję.
Proszę tylko schylić głowy, skupić się. Boże, Ojcze wszystkich ludzi, Ty chcesz, abyśmy byli jedną miłującą się rodziną. Spraw, dobry Ojcze, aby nasze spotkanie miało jedynie na celu Twoją chwałę, dobro naszej Ojczyzny, całej Polonii i Federacji. Pobłogosław, Panie Boże, te dary, które będziemy spożywać i nas wszystkich tu obecnych przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. And now dinner will be served.
Przepraszam, że przerywam przyjemne rozmowy, ale powinniśmy kontynuować dzisiejsze spotkanie. Więc z wielką przyjemnością chcę Państwu przedstawić prelegentkę dzisiejszą, panią Genowefę Matkowską. Krótki życiorys, bo pani Gienia nie chce, żeby dużo o niej mówić, ale obecnie jest członkinią Federacji Ogniwa nr 7. Jak wiele tutaj z Was obecnych dzieli te same losy życia z Wami, to znaczy przeszła wojnę, przeszła Syberię, przeszła wędrówkę przez Afrykę, znalazła się w Kanadzie w 1950 roku. Jest znana dla nas kilku osobiście jako druhna, która prowadziła grupę zuchów w Winnipegu. Więc oto to było w latach których, pani Gieniu?
63, 67.
A w latach 60. Ja pamiętam, bo ja już byłam starszą harcerką w ten czas, więc zuchy mnie nie bardzo interesowały. Ale pani Gienia ich świetnie prowadziła i na obozach. Więc Jest oczywiście dumna z tego, że jest tutaj wśród nas i podzieli się swoimi słowami z nami.
Wprowadzenia w życie Konstytucji trzeciej Majowej z 1791 roku. To było już prawie 20 lat po pierwszym rozbiorze Polski przez trzech zaborców. Pracowali bezustannie nad zmianą konstytucji, aby wprowadzić lepsze prawa, szlachetniejsze przywileje dla ludu polskiego. Ksiądz Hugo Kołłątaj, twórca konstytucji, był uważany za najpotężniejszy umysł XVIII wieku. Konstytucja wprowadziła równouprawnienie wszystkich stanów i wzmocniła siły rządu. To były najpiękniejsze ustawy w Polsce, a nawet w Europie. Konstytucja była ostatnim aktem Wolnej Rzeczpospolitej Polskiej. Ksiądz Hugo Kołłątaj powiedział, że na mowę ojczystą powinniśmy uważać jak skarb najdroższy, jak własność najmilszą, którą powinniśmy wprost święcić. Dzień 3 maja jest drogim dla wszystkich Polaków, niezależnie gdzie mieszkamy, w kraju czy poza granicami Polski. Musimy szanować nasze szlachetne przywileje, które jako spuściznę otrzymaliśmy od naszych szlachetnych mężów przeszłej epoki. Powtarzam z naszymi wieszczami: nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, a jeżeli jesteśmy zmuszeni, to nie damy pogrzeć mowy. Kończę wierszem księdza biskupa warmińskiego Ignaca Krasickiego. Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie pęta nie są nizelżywe. Byleby ciebie mieć, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Dziękuję.
Witaj, Majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Dziękuję bardzo. A teraz poproszę jeszcze naszą panią przewodniczącą o ostatnie słowa dzisiejszej imprezy. Proszę bardzo.
Ja tylko chciałam serdecznie raz jeszcze podziękować Wam wszystkim, którzy żeście wzięli dzisiaj udział w tym naszym obiedzie. Prosimy o wstępywanie do szeregów Federacji Polek. Jest nas w tej chwili tylko 16 i to więcej niż było w zeszłym roku, a więc czekamy na więcej członkiń. I może macie jakieś inne plany, tak jak my zawsze mieliśmy Pokaz młodych talentów, poezja przy herbatce i inne imprezy, które bardzo chętnie byśmy odnowili i jeżeli macie inne pomysły, proszę bardzo. A raz jeszcze serdecznie dziękuję i proszę nie zapomnieć o naszym 50-leciu na przyszły rok. Macie jakieś pomysły, macie jakieś zdjęcia, jakieś archiwum z listy czy cokolwiek, opisy z poprzednich lat, bardzo proszę, przekażcie nam. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za przybycie. Proszę się nie spieszyć, w dalszym ciągu sobie porozmawiajcie. Pan Bogdan nas jeszcze nie wyrzuca na razie. Okej? <laughs> Dziękuję bardzo.